Cześć, jestem Wolter. To jest y, dzisiaj drugi odcinek. Tamten był testowy. Chciałem przetestować tą nagrywarkę, bo O B S nie działał. Chyba na laptopy ogólnie nie działa. Ale tak. Jestem, jesteśmy w Piggy. A dzisiaj jest ze mną.
Luczek!
No, dzisiaj gramy z Luckiem. Eee, no, więc zagramy sobie... No nie, dlaczego City?
Jest Tipi niestety, mów. Wcześniej ci mówiłem. A Grandma idzie na ciebie, jakbyś chciał wiedzieć.
Widzę. Dobra, możecie pisać w tym odcinku... Yy, tak. W ogóle w pierwszym odcinku nie dało się pisać komentarzy na, przez jakiś czas.
Mam niebieską kartę.
Eee, nie dało się pisać komentarzy, bo nie wiedziałem jeszcze jak ustawić to. Jak wrzucałem odcinki na y, mo- urządzeniach mobilnych, było to dużo łatwiej, bo tylko się wpisywało, nic się nie wybierało. Na komputerze jest to o tyle... Yy... No nie, są dwie Grandmy. <laughs>
Jedna Grandma wolna mnie goni właśnie.
No, teraz jest...
Nie mogę czerwoną kartą otworzyć.
Dobra. E, to e, be, ogólnie będę chciał nagrywać odcinki z Minecrafta, Robloxa i Pokemonów. Pokemony, e, Freakimony i Pokémon Go. Pokémon Go chyba będzie rzadko. Freakimony też, bo skończył mi się V I P. E,
Mam bencha.
ale tak to będzie Roblox, pewnie z Luckiem często.
Tak, pewnie ze mną.
No. E, ogólnie możecie napisać, bo yy, nie wiem, nie wiem, co to było. O nie, Grandma. <laughs> Możecie napisać yy,
A ta Grandma druga jest szybka czy wolna?
normalny, no player jest normalny. E, możecie napisać e, ogólnie, co tam chcecie, znaczy, co byście chcieli oglądać. Wiem, że teraz są lagi, bo dzisiaj ogólnie jest jakiś la, e, lagowy, lagowy dzień. Przynajmniej u mnie. I mi się ścina.
Hmm.
Szkoda, że jest ta mapa.
O, Vivi idzie na jakiegoś tam playera. Nie, idzie na bota. Chyba. Mam jakby co złoty klucz.
Ogólnie... A skąd... Bot mnie goni.
Tylko nie idź tutaj.
Dobra, to idę. No. Możecie powiedzieć, czy będzie ten... No, z, powie...
Big trapy.
napiszcie, z, jakie...
Nie, ginę.
Dasz mi powiedzieć.
No.
Yy, napiszcie swoje... Yy, napiszcie po prostu gry, w które chcecie, żebym zagrał. Co jest? Czego drzwi otworzyć nie mogłem?
Hmm, zobaczmy, może... Jak to się... To może pozbierać szkieleta. No co chciałeś, Wolter, powiedzieć?
No, powiedziałem. Wygram.
No, czyli powiedziałeś.
Tak, bo nie chciałeś mi dać dokończyć.
O, kiedyś się wygadam.
<laughs> Zizi po prostu...
Chciałbym wam coś jeszcze ja powiedzieć.
Zizi... Zizi profesjonalna akrobatka.
Właśnie miałam ci coś powiedzieć.
No.
Do widzów miałam coś powiedzieć, bardzo ważnego.
No.
Żeby, żebyście, żeby wam się udało przetrwać tego koronawirusa.
Mm. Nie wiem, ja, ja tam cały dzień siedzę w domu.
No niestety.
Znaczy...
No, ja czasami na spacer idę.
<laughs> Tak, po, <laughs> na spacer po balkonie.
No tak, czasami tak.
Jeszcze pierwszy tydzień dało się wytrzymać, bo można było wychodzić samemu, a teraz to z dorosłym, z dorosłym albo w ogóle.
No teraz jest trochę problem. Mm, jeszcze w maseczkach trzeba. I jakby coś na dachu.
Przecież ja spektatuję.
A ty też zginąłeś?
No.
Jak?
Zbagowało mi się coś. Zobaczysz na odcinku.
No zobaczę niby. Jeszcze był ten początkowy odcinek, ale nie oglądałem, bo to nie wiedziałem, bo wtedy jeszcze... No nie wiedziałem po prostu.
No wiem, że ty nie... Wiem, że ty nie wiedziałeś.
A, mo a może Wolter jeszcze będzie z Hanulką, jeszcze może jakiś będzie odcinek.
No.
Z Hanulką też są możliwe, że będą odcinki, ona nie ma kanału, no ale <laughs> chyba nie ma kanału.
Nie.
No to nie ma kanału, ale będzie z taką dzie dziewczyną. No, dziewczyną będzie.
Yy, jutro...
Nie czy znaczy Hanulkę, ale to taka inna osoba. I pewnie jakby co, na odcinku pewnie będzie taki jeden młodszy brat, to będzie ciągle pytał się.
Lucek. Lucek.
Tak, dobra, teraz ja już nie mówię.
Nie, ale wiesz, że my nagrywaliśmy z Hanulką?
Nagrywaliśmy?
Tak? Nawet...
A tak, nagrywaliśmy z Hanulką, tak.
Czekaj, nawet zaraz sprawdzę na kanale. Ale tak.
A mówiłeś, żeby zostawili łapkę w górę?
Yy, kri... Nie, i tak nikt nie... I tak yy, prawie nikt tego nie ogląda.
No po co nagrywasz?
Bo mi się nudzi. I w końcu mogę. Na komputerze.
No niby tak.
To będziemy. A właśnie, jest nowy tryb, jakby ktoś nie wiedział.
Tak, jest nowy tryb, są dwa nowe skiny. Yy, żyra...
Jest żyrafa i...
Żyrafa i zbagowany demon.
Tak, bo on, jak się w niego wejdzie, to potem za, po jakichś po pięciu sekundach zabija coś takiego. Coś chyba. Ty jesteś tym z nożem?
Tak.
O, to ja nie. O matko, ta przystawka. No to nie wiem. Pewnie są jakieś trzy rozgrywki tylko zrobimy, no ale będzie coś tam. No, ale zawsze coś tam będzie.
Dobra, yy, kolega się odzywał w sprawie baneru. Być może będę miał baner na kanale. Eee, jeśli ktoś nie wie o...
Jakaś, jakaś laska ma cyjankowy klucz.
Mm, dobra.
Ja mam zielony klucz. Wiem, gdzie jest bateria, ale mam tylko zielony klucz.
Dobra.
Chyba będę mieć, chyba wiem, gdzie są dwie baterie.
Czekaj. Sprawdzę, ile jest już nagrywania.
Tak, tak, wiem, tylko dwie baterie, a już mam bencha.
Ile? siedem minut nagrywania. Ile robimy odcinek?
Pół godziny?
Pół godziny? Ty wiesz, ile się to będzie wrzucać?
Pół godziny? Nie wiem, weź baterię. Druga bateria wiesz gdzie jest?
Na razie dy... A, wziąłem... Nie, nie wiem.
Ja mam bencha.
Okej.
Bo bench jest ważny, ale weź baterię. No i idzie Piggy.
No i podzbanie. O, widzę. Goni mnie.
Ja jestem koło laserów, otwieram bencha. Już.
O, dobra. Jest git.
No czemu tak Łukasz, Wolter zamykasz drzwi?
Bo Piggy mnie goni. Ręce do góry! Ręce do góry!
Majtki w dół.
Terroryst! Gonię jak... No nie, no nie mogę. Wlazłem w typiarę. O, dobra.
Ej, czy to się otwierało czerwonym kluczem? A, już otworzony jest.
No.
Ja już nie ogarnię, tylko ja otworzyłem tylko benczem.
Czekaj.
Właśnie, miałem zobaczyć, co jest za deską. Za deską nic nie ma, więc deska jest niepotrzebna.
Czekaj, bo ja tu typierę zabijam. No, gin!
Eee, które ten?
A właśnie.
Tak, ja moja babcia może do ucieczki z tego co pamiętam.
Wiem, e, jutro będzie odcinek na kanale z gier mobilnych, e, czyli na telefon. E, będzie wykluwanie chyba bodajże ośmiu czy tam siedmiu eventowych jajek, dwójek, gdzie może dropnąć Shiny Riolu, Shiny Happiny, Shiny Pichu z...
A po, po Pokemonach mój, dobra.
Tak, Shiny Pichu z, z kwiatową koroną ogólnie i Togepi z, Togepi z kwiatową koroną. Niestety jest też Tyrogue, Piplup, yy, co tam było jeszcze? No, Pokémon tam chyba z czwartej generacji startery i Oshawott. Nie, ja nienawidzę tego Pokemona. Jak, dla mnie to on się nazywa Oszołom.
Chodzi ci o tego Psydarka?
Nie, to taki też taki, taki niefajny, to jest taki niefajny Pokemon dla mnie.
Mm, ja będę mieć też inne odcinki, ale to i takiej jednej gry. Nie wiem, czy Wolter będzie ją miał, ale
O, siema, uciekamy! Uciekamy! Ręce do góry!
nazywa się Monster Legends.
Ucieczka! Właśnie, to jest, to jest śmieszne, że ja jako ten y, typek z nożem mogę mieć, y, mogę mieć, tak, mogę uciec.
Ała, no to paliwo, no. Możesz uciec.
I y, ogólnie, fajne, dzisiaj był update. Wiem, parę, niektórzy z was może nie wiedzą, ale no, nie, był update mini, jutro będzie
Raczej nowa mapa i też pewnie Wolter nagra jakiś odcinek dla was.
pod... Mhm, tak, jutro będzie odcinek z jajek z Pokémon Go.
I nowa mapa.
Mhm. A potem, yy, no, a potem właśnie będzie Piggy.
Ja będę do, do tego twojego znajomego czytać. W ogóle kto to jest?
A, e, kolega. Nie wgłębię się w tematy.
Siema. Siema. Mm, piszę przez przypadek z dużej, bo zawsze mi się włącza, jak wchodzę do, do Robloxa, w ogóle mi się włącza z dużej, zawsze piszę.
To wyłącz kapslocka.
Wiem.
Ogólnie kolega mi robi, kolega mi zrobił baner. Bardzo fajny baner. E, tylko, że nie wiem, czy mm, nie, po, popie, nie wiem, czy go nie poproszę, żeby ciutkę zmienił. Bo jest tam, e, jest mój napis, jest Pikachu, ale no troszkę za mało. Dla mnie to do...
O, jestem Piggy.
Jak na moje... Daj mi powiedzieć znowu. Jak na moje wymagania to jest git.
Sorry.
No tylko ja bym chciał jedno... chciałbym dodać moją postać z Minecrafta, jako że będzie Minecraft. No i yy, chciałbym
Tak, Robloxa.
też, ale nie, Robloxa to nie, bo będzie trochę trudno wyciąć. Ale Robloxa może się, może się uda, może Pokemona, bo jest tam Pikachu.
Ale no, jak, no, nie będę tak wymuszał, bo to, jak dla mnie to, co zrobił, jest dużo, bo ja sam nie umiem robić banerów. Miniaturki widać, jakie ja robię. Zba- takie słabe, bym powiedział. Dobra. Dobra, w sumie to ja będę jednak chcę grać inaczej. Będę normalnie sobie grał.
Wolter, mogę już powiedzieć jedną rzecz?
No, gadaj.
Ym, że obstawiaj, jaka będzie nowa mapa.
Nie wiem, Lucek... Ja myślałem na początku, że będzie yy, policja, ale się okazało z tej... Yy, dobra, ale się okazało z tej rozmowy...
Mam sojusz z tym twoim kolegą.
O nie, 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 nie. Się okazało...
Jak szczęście, że to, że to jego zabiłem, nie ciebie.
No, <laughs> okazało się z tej rozmowy, że y, nasza postać była policjantem. Czy tam, y, czy tam, nie wiem dokładnie kim. Police officer, officer, o... Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Oficerem policyjnym? Komendantem? Coś, coś tak, coś ala to.
No coś takiego.
Um, e,
A moim zdaniem następna mapa to będzie śmietnisko. Bo tam pamiętam, że coś tam, że coś tam w śmieciach było i pewnie będzie śmietnisko, coś obstawiam.
e, właśnie, czek, właśnie, e, ogólnie, e, jakby co, jest, e, zacząłem ostatnio sobie, otworzyłem po prostu skrzynki, skrzynki na Keydropie sobie otworzyłem i zrobiłem swój kod promocyjny.
Uważaj!
Nic z niego nie dostaję, bo testowałem, ale po prostu jak ktoś yy, no nie, nie zna żadnych kodów, to będzie link w opisie do stronki Keydrop i z kodem promocyjnym moim. No kod promocyjny i link do stronki Keydrop dam. Ogólnie to to nie jest żadna reklama, po prostu zacząłem otwierać skrzynki i, bo mi się nudziło i chciałem po prostu powiedzieć. Sio, sio.
Ej, wiesz, gdzie jest ten Rabi? Bo chcę go zabić, bo mnie wkurza, powal, bo mam z nim sojusz, no... No ale psowi dał kość. Dobra, zginął. On to nubek jest.
No ja to ja ciebie też niby mam, mam z tobą sojusz, ale cię zastrzeliłem. Ej, wiesz co jest w ogóle dziwne? Bo patrz, niby na domu, na, z domu, jakby ja, w domu, na mapie house, jak zeskoczysz z tej deski, to zginiesz. Ale na city jest taka klatka schodowa. Jak zeskoczysz z samej góry, to to jest tak z, z piętro wyżej. I nie giniesz.
To jest dziwne, to jest wyżej niż domek.
Tak, piętnaście minut odcinka.
To robimy jeszcze z pięć, czy tam jedną rundkę?
Nie, piętnaście minut to i tak długo. Nie wiem, ile to się będzie nagrywać. Nie wiem, ile to się będzie wrzucać. No ale tak, dzisiaj to jest drugi odcinek. Chcę robić po dwa odcinki dziennie. W niedzielę raczej nie i w, sob- w sobotę może jeszcze. Jak będę miał czas, to będę wrzucał. Ale tak to na tygodniu postaram się robić codziennie. Może co dwa dni. Dobrze, a więc no, to by było na tyle. Zapraszam was do starych odcinków z ponad ośmiu miesięcy, z ponad roku.
Tak, to prawda, też tam czasami byłem.
No, so, ostatnio, ostatnio w ogóle Soul Knight, Soul Knight Brawl Stars, którego już nie zobaczycie raczej na moim kanale. Po prostu dla mnie się to już zrobiła bezsensowna, bezsensowna gra. Nic nie dodają fajnego, postacie takie same jak inne. Nic. No więc do widzenia.